Hejka, tu Kamykos. Witam Was w drugim odcinku z gry World of Tanks. E, zagramy sobie kolejną bitwę dzisiaj. E, mam nadzieję, że Wam się podobał pierwszy filmik. Tutaj widzę, że można sobie zrobić teraz, wcześniej tego nie było, kamuflaże, jakieś farby są, o rany, tu są tak, każdy element czołgu można sobie pomalować. Słuchajcie, jeżeli ktoś chce się pobawić tutaj, to naprawdę ma mnóstwo możliwości. sto dziesięć to jest bardzo czołg podobny do I S A. Tak się zastanawiam, czy nie zagrać sobie... No nie, zagram sobie tą ósemką, bo chyba szybko z nią zginę. To będziecie mogli śledzić w tej grze moje porażki bardzo często moim zdaniem, bo tyle czasu nie, tyle lat nie grałem, to człowiek na pewno wyszedł z sprawy, a, a mapy się pozmieniały, tutaj widziałem i, i są jakieś nowe funkcje, o których nawet nie wiem. Także jeżeli możecie mi napisać, co się na przykład tutaj robi z tym w prawym rogu, nie wiem co to jest, trzysta sześćdziesiąt sześć mam tego i czy to warto wydawać, czy nie warto tego wydawać, nie wiem. Na razie sobie jeżdżę, rozgrywam sobie bitwy. Przypominam sobie, jak w to się grało. O, jestem nawet najlepszym, ósemki są same. O, nieźle. Nieźle, nieźle. Ja bardzo lubiłem grać kiedyś magazynkami, ciężkimi czołgami. To jest za mapa. A, to jest zamek na środku, tak? Wzgórze, wioska i ruiny. To nie wiem, pojadę chyba prawą stronę. Słuchajcie, a co to są takie te... To takie numerki? To możecie mi powiedzieć, co to jest takiego też w komentarzu? Hmm. Dobra, pojedziemy chyba na prawo. Tu jadą ciężkie. Okay. Długo ładuje czołg, ale jak przywali, to... Tutaj jest jakieś miasteczko. Gdzie tu jechać? Nie mam zielonego pojęcia. Z tygrysem i z Pershingiem to tak słabo trochę. Ja chyba za szybko, za daleko pojechałem, wiecie? Coś mi się wydaje, że tutaj chyba muszę stanąć, bo jak pojadę, poczekam na tego tygrysa. A, bo to jest ta mapa, dobra. O, ale ona się zmieniła, rany. Słuchajcie, strasznie się zmieniła. Wszyscy na górkę pojechali.
Tu przejechał czołg. Jego ja nie widzę, on jest w dole, widzę. On mi zasłoni tutaj. Ja. Będzie oberywał i zginie zaraz. Tak, nie można grać. Stanąć na środku i czekać, aż się zginie. Nie podoba mi się trochę to, że tutaj tak naprawdę pojechały tylko trzy czołgi. A jak ja tu pojadę dalej, to mnie zaraz coś trzepnie. No i przejechałbym pod tamten budynek, ale boję się trochę, że mnie tutaj będą walić zaraz. Dobra, spróbujmy. Właśnie, ten pojechał, to może tygrys ściągnie na siebie ogień bardziej. O nie, wykrył mnie. Zostałem podświetlony. Dobrze, T V P dostał ode mnie. Trafiłem go. O kurde, żarówkę. Niedobrze. Tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. Ja tego nie trafię. Tym Pershingiem weź się trochę rusz, co? Się wycofam. Ja się wycofam. Spróbujemy przejechać tędy. Słuchajcie. Zmienimy trochę pozycję. No ten ciężkim tam nie jedzie dziad, no. Ci się wycofali tutaj. No, dostał za czterysta, dostał. O, walwę mnie. Dobra, rozwalony. T V P rozwalony. Jedź tygrysem, masz, jesteś kurde ciężki, jedź. Pershing tu jest kurde niedobrze. Ten Pershing gdzieś jest dalej. Boję się, że on nam zostanie tu na tyle i nam zajedzie na nas od tyłu. Tu jest I S trzy. No. Pershinga tu mam. Słuchajcie. No wyjedź tym Pershingiem, wyjedź. Spróbujemy się skontować trochę.
Tu jest Pershing, dobra. O, wygraliśmy, został tylko ten. Został tylko ten kolega. Będzie naszą pożywką. Mam tylko dziewięćset doświadczenia, e, expa, więc wjechał we mnie.
To musiał poczuć. Urządzenia obserwacyjne zniszczone.
O, trafił we mnie. Trafił gdzieś mi tutaj. Wygrałem, słuchajcie, super. Hmm. Nie spodziewałem się. I to bardzo szybko, że tak powiem, jestem... Ile zdobyłem doświadczenia? tysiąc siedemset obrażeń. Ciekawe doświadczenia. To bardzo fajna bitwa była, nawet mi dobrze idzie. Ło, ale doświadczenie trzy tysiące czterysta punktów. Wow, super. Tu mam jakieś misje ukończone. Nie wiem, o co tu chodzi. Przyznam szczerze, po takim czasie nie mam kompletnie pojęcia. No dobrze, skoro tak, to zagramy sobie czymś trudniejszym. To jest bardzo fajny czołg. Centurion siedem jeden. Ciekawe, czy ja mam go rozwiniętego. Brytyjski czołgi, Centurion. pięćdziesiąt tysięcy. A, zbieram na tego już ostatniego, na dziesiątkę. Dobrze, to chyba... O, magazyn? No to magazyn tu pokazuje wygląd. Coś dostałem w magazynie? Nie wiem co. Tutaj coś mam. Materiały eksploatacyjne jakieś. Hmm. Nie mam pojęcia. Misje. Misja zrobiona. I teraz, aha, cztery i pół tysiąca doświadczenia, wtedy dostanę pieniążki i ten. A ile mam? cztery. Dałoby się kupić yy, dziesiątkę, bo mnie stać na jedną dziesiątkę. Yy, ale nie chcę sprzedawać dziewiątki. Dobra, zagramy szybciutko jeszcze bitwę. Mam nadzieję, że nie zginę raz, dwa. A i ten filmik też nie będzie bardzo długi. Słuchajcie, ja tych filmików nie będę montował, ja będę po prostu tak nagrywał, jak, jak odpalę bitwę, tak będę grał. No, tak, tak wrzucę na, tak wrzucę na YouTube'a. Um, Także staram się, żeby te filmiki też nie były jakieś strasznie długie. Generalnie takie bitwa może trwać jedna aż piętnaście minut. Także, że rany, to nie wiem, to mapa jest... Aha, to jest ta sama mapa, tylko z drugiej strony, słuchajcie. Dobra, to pojedziemy Centurionem. Centurionem się gra na działo. No, pojedziemy tutaj w takim razie teraz na wybrzeże. Wzgórze? Że na wzgórze. To są dziewiątki wszystkie, tak? Stoją. Czemu oni stoją?
No, jedźcie ze mną na środek, jedźcie ze mną na środek. Batchatem jedź, tutaj jedź batchatem. Jedź batchat, jedź. Tu będą czołgi zaraz, tu będą czołgi. Batchat na magazynek. Spróbuję tu wjechać. O nie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło.
Doru dostał. Tu nie ma tego.
To musiał poczuć. Jedna z gąsienic uszkodzona. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ajajajajaj, nie trafiłem, słuchajcie. Tu jakaś dziesiątka jest. Aj, no co ja zrobiłem? Przecież to on powinien dostać ode mnie strzała i nie, już, już by go nie było. O, już, już go nie ma. Słuchajcie, już go nie ma.
To musiał poczuć.
Ja dziewięćdziesiąt pięć go rozwali. To jest, to jest dobrze się chować za takim czołgiem, bo on jest naprawdę twardy od przodu. Tak twardy.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Weszło jak w masło. Też tak stanął gościu dziwnie. Słuchajcie. Chyba go, chyba nie zabrałem. O, o, ole mnie przywalił.
Strzelać tylko do bliskich celów.
Kurka, naprawimy sobie. Tego nie przebiję. Tego nie przebiję. O, strzelił już ten duży. Tak, niestety.
Czołg zniszczony.
E, tym go nie pokonamy. Hmm, nie wiem, w czym tu, to, w co tu strzelać. Ale zginąłem pierwszy. <laughs> Dobrze, nie będę wam pokazał dalej tej bitwy chyba. Zagramy sobie tutaj, chłopaki sobie dadzą radę, myślę, że także podejrzewam, że wygram tym Centurionem. A zagramy jeszcze, pokażę wam, jak się gra na... Jeżeli ktoś zaczyna grę, to gra na niższych poziomach. E...
Dobra, to zagramy sobie szósteczką. A, tu szósteczka w ogóle nie ma wyposażenia. Ciekawe dlaczego. Um, no czekajcie, jedna rzecz, zobaczymy sobie. Mam szósteczkę niemiecką. Niemiecka szósteczka i to jest... O, mógłbym kupić tutaj siódemkę w sumie. No, w sumie V K jest fajnym czołgiem. Muszę wybrać. A tutaj badania chińskie. Gdzie są chińskie? Tu są chińskie czołgi. Tym typem wyczyść listę. Tu muszę zdobyć jeszcze doświadczenie, żeby... O, a tu mogę kupić działo. Czemu nie, mogę, nie mam tego działa zamontowanego? To nie wiem. Hmm. Tu lepsze działko jest zdecydowanie. T pięćdziesiąt osiem. T trzydzieści cztery. No mogę kupić tutaj w sumie czołg, ale tego, tą B Z. To co za czołg jest B Z? Jakiś B Z, B Z, B Z. A tu idzie na... To są jakieś B Z, to jest jakaś nowa linia czołgów. Okej. T trzydzieści cztery jeden. Hmm. pięćdziesiąt dziewięć szesnaście to są lekkie czołgi. To tak w sumie grałem. Mam rozwiniętego poza tym jednym. Tak. No dobrze, słuchajcie, tu mam czołg M sto trzy, który jest w ogóle nierozwinięty. Zagram nim, będzie szybka bitwa na pewno. To też jest dziewiątka. No tak, słuchajcie, jeżeli podobają się, podoba wam się moja gra, dajcie łapkę w górę. Możecie też napisać w komentarzu, jakim czołgiem chcielibyście grać. Ja zapraszam generalnie do, do zapraszania mnie w tej grze, jeżeli macie konto, mój nick tutaj to GoldRed, a ja jestem Kamykos. No, a subskrypcję? Hmm. Fajnie byłoby mieć dwadzieścia, nie wiem, powinienem mieć, dobijemy do dwudziestu pięciu, no, dwadzieścia już jest bardzo blisko, nie, do trzydziestu. Mam nadzieję, że wam się będą podobały te filmiki, będę stawiał więcej z, z wota.
Co tu mamy? Dziewiątki, słuchajcie, dziewiątki. O, artylerię. Jak ja lubię grać artylerią, muszę wam pokazać grę artylerią jeszcze koniecznie. Wszyscy nie lubią tej artylerii, bo granie artą to jest niestety... Co to jest? Miasto. Uuu, miasto, niedobrze. To ja źle jadę, słuchajcie, źle jadę. Nie powinienem jechać tutaj. Eee, czy tu tu siedzi? Progetto ze mną pojedzie, tak? Dobra. Lajcik tam pojechał. Tu będzie bitwa zaraz na bank. Wszystkie, wszystkie są same dziewiątki. Już mnie tu podświecił ten light. A ja sobie, że tak powiem, stanę tak. I na razie muszę zniknąć, bo... Co on tak stanął ten czołg dziwnie? Bo ja tutaj sam pojechałem. Jak to się stało, że ja tu sam pojechałem? Czemu ich tu nie ma? O, jest. Jest. Tadeusz Nowak. Chodź, Tadeusz. Idziemy podświetlać Tadeusza. No, Tadeusz, strzelaj. O, cofnął się. Ten Tadeusz się cofnął. O, wycofał się. Przejdziemy tędy, słuchajcie. Pakuje się trochę w Pattona. Paki tu będą mnie ostrzeliwać.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Stanął bokiem i dostał. Słuchajcie, stanął, a ja sobie stanę tak. I możemy we mnie strzelać. I jest zabity.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
T pięć cztery jest dobrym czołgiem. Oj, oj, oj. Od tyłu i jest bardzo ruchliwym czołgiem. Czy tu coś jest? Nie widzę tutaj, żeby coś było. Ucieka ten T pięć cztery. A, nie trafiłem go. Słuchajcie, tutaj będzie, tu będzie ten... Uciekają tędy. Trafiłem go. Obiekt.
O, za budynkiem stoi. Dobra. O, tu jest arta nasza. Jedziemy pod budynek. Zobaczymy, czy... No i tym czołgiem się powinno grać na wieżę. No tu jest, tu są obiekty. Tu jest obiekt T pięć cztery. Może ich złapię jeszcze.
Tym go nie pokonamy.
A, w gąsienicę trafiłem akurat.
To musiał poczuć.
Dostał za czterysta, dostał. Schował się tam, dobra. To musimy się tu wycofać. Pomożemy naszym. O, dostał w gąskę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
O, dostałem w gąskę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Słuchajcie. Wyjedzie czy nie wyjedzie? Nie wyjedzie. Gdzie tam stał? dwa zero.
Weszło jak w masło.
Dostał w gąsienicę.
Przeciwnik oberwał.
No, wyjdź, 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 wyjdź. Dobra.
Jednego mniej.
Jednego mniej. Słuchajcie. Jednego mniej. Tutaj zostały jeszcze jakieś czołgi na pewno. Tu był jeszcze jeden. Med. Nie widzę go. Nasi jadą do przodu, to my też. Atakujemy. Musimy atakować. Zajedziemy tutaj od boku te czołgi. Tak, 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 tak.
To musiał poczuć.
Ajajajajajaj.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ale najgorsze, że on mnie widzi, a ja go nie widzę teraz. Tak, tak, tak. Słuchajcie, tu się wycofam lepiej. Lepiej się wycofać. I trafimy go tak tutaj. On tam stoi, najprawdopodobniej cały czas stoi. Nie, ruszył się. Tak. Dobra, ten now, Tadeusz Nowak jest na wykończeniu, to ja go wykończam. Na mnie jest na, na hita.
Jednego mniej.
Dobra. Obiekt czterysta trzydzieści tu jest. Miałem go na celowniku tego lighta. Ale mi zwiał. Ale mi zwiał. No, wygraliśmy to. O, związał mi gąskę.
Gąsienica naprawiona. Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Dobra. Rozwalony. Jedziemy z niszczycielami od tyłu.
To musiał poczuć.
T trzydzieści. Tak jest. Nie ma T trzydzieści. Dobry atak był z tej strony. Stali na torach, słuchajcie. Jeszcze jest artyleria? Nie, nie ma już artylerii. Sobie zginęła artyleria. Tu są niestety za wagonikami. Będziemy podświetlać. O właśnie. Czy tutaj nie da rady strzelić? Kiedyś tutaj można było strzelać pomiędzy tymi wagonami, ale widzę, że już się nie da. Tu jest A M X, który jest na wykończeniu. Dobra, chłopakom jadę tu pomogę, bo tu jest ciężki czołg, a tu są medilighty. Ja pojadę więcej, mam dużo H P. O, nie trafiłem go. Zginął. Dobra, rozwalony. No, mamy, mamy sześć czołgów rozwalonych. Słuchajcie, to jest normalnie dobra misja, dobra bitwa, bardzo dobra bitwa. Tutaj stoi, zachowany, schowany jest, tak? Wyjedź tym, wyjedź tym, wyjedź tym tyłkiem, wyjedź tym tyłkiem do mnie. Aj, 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 poszedł nad pocisk, niestety. Dobra, niszczyciel zniszczony. Ale się rozpędziłem, mam siedem z tyłu wieży. Tył wieży to jest wrażliwy punkt. Jeszcze jeden strzał.
No jak? Skapowali bitwę? No przecież chyba żart. To żart. No przecież mogłem zdobyć medal. Za osiem czołgów jest medal. Co za głupek skapował bitwę. Hmm. Trudno. No, tak to bywa czasami w tej grze niestety. No, ale bitwa była super. No powiem wam, no, takie bitwy to o, ja nie pamiętam, kiedy miałem. Ech, no i poprzednią bitwę widzę też żeśmy wygrali. Zdarzenie, które przegapiłem. Fiszka na pojazd jakiś. No słuchajcie. Wynik drużynowy. Byłem najwięcej doświadczenia. siedem czołgów zniszczyłem. Wow. Naprawdę. Ale zarobiłem bardzo mało. Za samą... Czym ja strzelałem, że tak dużo amunicji, że tak powiem, wydałem na amunicję. No dobrze, słuchajcie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Yy... Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie po więcej filmików. No i tyle. Trzymajcie się. Hej, pa pa. Ale miałem bitwę.